Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Mateusz Ciesek.
Witam Państwa w czwartek 1 lipca. Sprawdźmy, co dziś w programie. ZBM-TBS został liderem innowacyjnego zarządzania nieruchomościami.
Staramy się na każdym kroku sprostać wymaganiom naszym mieszkańcom.
W Zabrzu organizowana jest akcja Lato w mieście 2021. Zabrzański ZBM-TBS otrzymał tytuł lidera innowacyjnego zarządzania nieruchomościami. Nagroda została przyznana spółce za zastosowanie ochronnego wkładu kominowego Alufol oraz ozonowania i fumigację pomieszczeń.
Spółka ZBM-TBS jest największym zarządcą nieruchomości w Zabrzu i jedną z największych tego typu jednostek w Polsce. Zarządza ponad 1000 wspólnot mieszkaniowych oraz własnymi nieruchomościami. Na przestrzeni lat zabrzański ZBM-TBS był wielokrotnie nagradzany. Niedawno spółka otrzymała kolejne wyróżnienie. Ogólnopolski Instytut Nieruchomościami przyznał jej tytuł lidera innowacyjnego zarządzania nieruchomościami.
Jeśli chodzi o działalność zarządcy nieruchomości, jest działalnością tak interdyscyplinarną, że wymaga dużego zaangażowania, dużej wiedzy i dużej, dużej odwagi, a szczególnie właśnie odwagi związanej z wprowadzaniem innowacyjnych rozwiązań, rozwiązań technicznych, które pozwalają lepiej zarządzać. I właśnie jeśli chodzi o zabrzański TBS, to jest jedna z tych firm, która się nie boi tego. I my to dostrzegliśmy.
Spółka bardzo się cieszy, że uzyskała tego typu wyróżnienie. Oczywiście staramy się na każdym kroku sprostać wymaganiom naszym mieszkańcom. Oczywiście nie spoczniemy na laurach i codziennie będziemy się starać, aby praca na rzecz mieszkańców, na rzecz poprawy warunków mieszkaniowych była coraz lepsza.
Spółka została nagrodzona za zastosowanie ozonowania i fumigację pomieszczeń.
Na tą metodę składa się ozonowanie i zamgławianie. Metoda ta opiera się na biobójczym działaniu ozonu. Ozon jest gazem 50 razy mocniejszym i 3000 razy silniejszym niż chlor i ma tą zaletę, że po godzinie już go nie ma w pomieszczeniu. Po prostu rozkłada się z powrotem do cząstek tlenu. Na tą metodę mamy dwa etapy. Ozonowanie, gdzie wypuszczamy ozon i wszystkie grzyby, pleśnie, drobnoustroje będące na wszystkich powierzchniach giną. W drugim etapie tworzymy sztuczną mgłę, gdzie wypuszczamy nanocząsteczki srebra, które pokrywają powierzchnię i dzięki temu te powierzchnie są dłużej bezpieczne i dla zdrowia korzystających z danego pomieszczenia. Zatem jest to bezpieczna metoda dla zwierząt i dla ludzi.
Drugim innowacyjnym działaniem, za które spółka została wyróżniona, było zastosowanie ochronnego wkładu kominowego Alufel, dzięki któremu nie trzeba kuć kominów, a tym samym utrudniać życie mieszkańcom.
To jest wielowarstwowy materiał elastyczny, wprowadza się go przez komin od góry, opuszcza się do dołu do ostatniej kondygnacji, aż do drzwiczek wyciorowych.
Następnie u góry się zawiązuje na chwilę, żeby powietrze nie uciekało. Od dołu się tłoczy powietrze pod ciśnieniem 0,2 megapaskala. Wkład dolega następnie ściśle do ścianek komina. Jeśli komin jest krzywy, ma jakieś nierówności, to nie jest to żadna przeszkoda. I też takie przewody są bardziej gładkie od tradycyjnych przewodów, więc też nawet poprawia się ciąg powietrza.
Razem z tytułem lidera innowacyjnego zarządzania nieruchomościami ZBM TBS otrzymał także przyznany na 2 lata certyfikat. Obecnie spółka realizuje inwestycję przy ulicy Żeromskiego, gdzie powstaje nowoczesny pięciokondygnacyjny obiekt mieszkalny z windą, w którym będzie się mieścić 35 mieszkań.
Miasto Zabrze przygotowało bogatą ofertę zajęć sportowych, rekreacyjnych, plastycznych i edukacyjnych, z których skorzystać mogą ci, którzy spędzą tegoroczne wakacje w mieście. Wycieczki, przedstawienia teatralne, wystawy, konkursy, turnieje i warsztaty to tylko niektóre przedsięwzięcia realizowane przez organizatorów akcji Lato w Mieście 2021.
Tegoroczne wakacje nie będą jeszcze przypominać tych znanych nam sprzed pandemii. Niemniej jednak osoby spędzające swoje wakacje w Zabrzu nie będą się nudzić. Miejski Ośrodek Kultury w Zabrzu, Muzeum Miejskie Muzeum Górnictwa Węglowego oraz Teatr Nowy przygotowały szereg atrakcji dla dzieci i dorosłych, dzięki którym można będzie w kreatywny sposób spędzić wakacyjny czas. Tradycyjnie Teatr Nowy w Zabrzu zaprasza na warsztaty teatralne dla dzieci i młodzieży w wieku od 8 do 16 lat. Zajęcia będą odbywały się w siedzibie teatru. Poprowadzą je aktorzy i pracownicy działów kreatywnych. W trakcie dwutygodniowych warsztatów powstanie spektakl, który na zakończenie zostanie zaprezentowany na scenie Teatru Nowego. Również Miejski Ośrodek Kultury w Zabrzu ma wiele atrakcji dla osób marzących o karierze aktorsko-muzycznej. Od 5 do 9 lipca odbywać będą się warsztaty wokalne, na które ośrodek zaprasza wszystkie dzieci kochające śpiew oraz osoby pragnące po prostu sprawdzić swoje umiejętności. 16 i 23 lipca odbędą również się warsztaty muzyczne pod tytułem Maszyna Trulla, na których uczestnicy będą wykonywać własne instrumenty. W okresie od 13 do 20 lipca zaplanowano warsztaty Czarnego Teatru, które będą polegać na animowaniu przedmiotów w całkowicie czarnej przestrzeni za pomocą fluorescencyjnych farb i światła UV. Od 23 do 27 sierpnia odbędzie się czwarta edycja warsztatów dla dzieci i młodzieży Planeta 2021. Uczestnicy będą pracować nie tylko nad zdobywaniem nowych umiejętności aktorskich i manualnych, ale także rozwijaniem wyobraźni. Zajęcia prowadzone są przez doświadczonych pedagogów, aktorów, tancerzy oraz absolwentów szkoły teatralnej.
Projekt zakończy się spektaklem na scenie widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury. W poszczególnych zabrzańskich dzielnicowych ośrodkach kultury będzie działo się naprawdę dużo. Od warsztatów plastycznych, krawieckich, szachowych, szczudlarskich czy ekologicznych, na wycieczkach, grach i zabawach kończąc. Dla spragnionych wiedzy Muzeum Miejskie w Zabrzu przygotowało szereg lekcji muzealnych dla dzieci i młodzieży pozostających w mieście. Wakacyjny czas i piękna pogoda to również świetna okazja do spędzenia czasu w parku 12C. Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu przygotowało niespodziankę dla najmłodszych. Całodniowe atrakcje, które będą odbywały się w każdą wakacyjną niedzielę. Skorzystać mogą także rodzice, na których czeka strefa relaksu, a w niej leżaki, piasek, parasole i zimne napoje. Wakacje to najlepszy czas w roku, ale mają to do siebie, że szybko się kończą. Więc sprawmy, aby to lato było jednym z tych niezapomnianych.
Radio Silesia obchodzi dziś swoje siódme urodziny. Z tej okazji rozgłośnia zorganizowała na placu teatralnym specjalne studio plenerowe, dzięki któremu można było zobaczyć, jak wygląda praca w radiu. Nie zabrakło także licznych gości oraz muzyki. Radio Silesia rozpoczęło swoją działalność 1 lipca 2014 roku. Lokalna rozgłośnia słynie przede wszystkim z promocji śląskich szlagierów, choć na antenie nie brakuje także najświeższych informacji z regionu. W klubie biznesowym Areny Zabrze odbyło się spotkanie autorskie z Krzysztofem Lewandowskim, autorem książki pod tytułem Wojewoda Śląski Jork w kotle czarownic. To ostatnia, trzecia część dwustuletniej historii Górnego Śląska wplecionej w życiorysy Karola Goduli, Guido Henkel von Donnersmarcka oraz Jerzego Ziętka. Organizatorem wydarzenia była Miejska Biblioteka Publiczna imienia Jerzego Fusieckiego w Zabrzu. Jak co czwartek zapraszam Państwa na przegląd prasy.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam jak zwykle w czwartek na przegląd prasy. A zaczniemy od architektury Zabrza, która jest wyjątkowa i międzypokoleniowa. Od dawnych czasów naszych pradziadków po współczesność, nowoczesność i innowacyjność, czyli krótko mówiąc dla każdego coś dobrego, a może nawet zachwycającego. Dzisiaj postanowiliśmy wybrać się na osiedle przy ulicy Żywieckiej. Słyszą Państwo pewnie w tle pracę koparki i to nie jednej, bo budowane są nowe 3 bloki. 90 rodzin już mieszka w tych tak zwanych TBS-ach, a będzie mieszkać jeszcze więcej. No i to też jest przykład na taką Dobrze pomyślaną architekturę, na rozwiązanie architektoniczne, blisko autostrady, blisko centrum Zabrza, a jednocześnie zielono wokół i pięknie. No tak można żyć, tak można mieszkać, prawda? Mówię o tym dlatego, że dziś obchodzimy Światowy Dzień Architektury. Architekci w dużej mierze kreują przestrzeń, w której żyjemy. Święto ustanowione przez Międzynarodową Unię Architektów jest jednak również kierowane do wszystkich osób związanych z architekturą, w tym jej entuzjastów. Przy okazji architektury zachęcam Państwa, by w miarę możliwości spojrzeć jeszcze na stronę naszego Zabrza samorządowego. Wprawdzie nowy numer już jest w tej chwili drukowany i zaraz go Państwo nabędą, ale przy okazji jeszcze czerwcowego przypominam, że do 16 lipca przyjmowane są prace uczestników 13. edycji ogólnopolskiego konkursu fotograficznego Kreatywne Zabrze. Tegoroczna artystyczna rywalizacja przebiega pod hasłem Radość. Wydarzenie ma już swoją historię, jest organizowane od 2009 roku, co przekłada się na rosnącą liczbę uczestników biorących udział w kolejnych edycjach, a także ich zwiększający się zasięg, tak mówi Katarzyna Flak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Zabrzu, który organizuje przedsięwzięcie. Ideą konkursu jest inspirowanie do twórczych poszukiwań w dziedzinie fotografii, zapoznanie się z jej historią, a także propagowanie tej dziedziny sztuki jako jednej z form artystycznego wyrazu, a jednocześnie jednego z najlepszych środków komunikacji międzyludzkiej. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że architekturę, o której też wspomniałem, można połączyć z hasłem radość w tegorocznym konkursie, no i stworzyć piękne dzieło, które będzie później nagrodzone. Powodzenia Państwu życzę. I jeszcze jeden bardzo ważny temat, choć zmienimy teraz problematykę i to o 180 stopni. Pies. Pies od zawsze jest najlepszym przyjacielem człowieka. Początki udomowienia tego zwierzęcia sięgają kilkunastu tysięcy lat wstecz. W Polsce najstarszą pozostałością domowego psa jest czaszka, odkryta w okolicach Sandomierza. Według historyków pochodzi ona sprzed 4000 lat przed naszą erą. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że dziś obchodzimy Dzień Psa, właśnie 1 lipca. Wydarzenie to zostało ustanowione w 2007 roku przez redakcję czasopisma Przyjaciel Pies, wspólnie z użytkownikami portalu pies.pl. Tak więc jest oficjalne święto naszych wiernych przyjaciół w Polsce, bowiem istnieje też podobna inicjatywa w skali globalnej, czyli Międzynarodowy Dzień Psa, ale to nieco później, bo 26 sierpnia. Ktoś z Państwa powie, no co tam takie nietypowe święto Dzień Psa, ale uzasadnienie jest bardzo konkretne i bardzo ważne. Data 1 lipca jako termin obchodów nie jest przypadkowa. Niestety to właśnie w ten dzień najwięcej psów trafia do schronisk w naszym kraju. Co jeszcze smutniejsze, ta liczba porzuconych zwierząt jest mocno zaniżona. Początek sezonu wakacyjnego oznacza dla wielu czworonogów po prostu horror zgotowany Przez podłych, nieodpowiedzialnych właścicieli, którzy porzucają je w lesie czy przy drodze. Ja sobie nie wyobrażam, jak można mieszkać pod jednym dachem z psem przez 4-5 lat, a później, kiedy zbliżają się wakacje i nie ma co z tym psiakiem zrobić, przywiązujemy go do drzewa w lesie albo po prostu porzucamy. Nie rozumiem tego i nie wiem, jak długo trzeba będzie uświadamiać ludziom, że to, co robią, jest po prostu okropne i ohydne. Ale pamiętajmy, dziś Dzień Psa. Pozdrawiamy wszystkich właścicieli czworonogów. Życzę Państwu przyjemnej letniej prasy i wszystkiego dobrego z okazji trwających właśnie wakacji. Choć, jak Państwo słyszą, nie wszyscy odpoczywają. Do zobaczenia.
Przeglądem prasy kończymy czwartkowe wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.